Cześć, witajcie na moim kanale, zapraszam Was na kolejny haul lumpeksowy. Dzisiaj mam same sweterki, chyba większość będzie dla mojej mamy, o ile nie wszystkie, bo nawet jedną rzecz tylko zostawiam sobie zostawić. Oczywiście mnóstwo, znaczy mnóstwo, sześć sztuk, ale bardzo, bardzo ciężkie, także fajnie, że nie było na wagę, bo bym sporo zapłaciła, bo są ciężkawe, ale było na sztuki, trzy złote za sztukę, także bardziej się opłaca takie ciężkie rzeczy wtedy brać. Niestety, no, wtedy już jest wyprzedaż, więc mniej ich zostaje, mniejszy wybór. To jest taki pierwszy kardigan dla mojej mamy i to jest marka Mi Jane, rozmiar S. Także tak on wygląda. Trochę taki beżowo-biało-szary, można powiedzieć, kolor. Całkiem ładnie myślę, że i na pewno jest bardzo ciepły, bo to jest taki gruby, ciężki materiał. Niestety to futerko jest tylko tutaj bardziej ozdobne, nie też pod spodem, bo żeby był całkiem cieplutki, nawet z jakimś takim paseczkiem by się nadawał jako taki jesienny płaszczyk. Tak to nie wiem, zresztą zobaczę, jak moja mama to oceni. To będzie dla niej, także zobaczymy, jak ona to będzie nosiła. Oczywiście te rzeczy pokażę Wam na przebitkach na sobie, ale całkiem fajny sweterek o takim dosyć płaszczykowym kroju, bym powiedziała nawet. Chociaż w sumie może to ma być taki jesienny, cieńszy płaszczyk. W sumie to jest decyzja osoby chyba, która będzie nosiła, jak, jak tutaj wystylizuję tą rzecz. Kolejna rzecz jest to cieniutka bluzka marki Shein i ona jest w rozmiarze czterdzieści. Także tak wygląda, taka prosta, klasyczna, tutaj parę guziczków ma, to są chyba zatrzaski. Nawet nie patrzyłam, czy one, tak, to są zatrzaski normalne. Nawet nie patrzyłam, to są guziki, wiecie, ozdobne czy, czy prawdziwe. No to w sumie nie robię większej różnicy. No i właśnie tą bluzkę nie wiem, czy dam mojej mamie, czy sobie zostawię, zależy, czy moja mama w nią wejdzie w sumie. Bo ja nie potrzebuję, no ale jak moja mama nie wejdzie, no to przyda mi się taka zwykła, prosta bluzka. Naprawdę maksymalnie prosta, to jest taki troszeczkę prążkowany materiał. Taki zwyklak, ale wiecie, przydaje się, zwłaszcza za trzy złote. Jak najbardziej cena myślę, że adekwatna do takiej prostej rzeczy. Kolejna rzecz jest to sweterek marki H i M, on jest w rozmiarze M. Takie delikatne warkocze, też będzie dla mojej mamy. To jest taki waniliowy kolor, tylko złamana biel. Całkiem ok, myślę, że też taki zwyklak. Prosty, klasyczny sweterek. Tak naprawdę do wszystkiego. W ogóle nie rozumiem dlaczego, powiem Wam szczerze, robią tutaj i te zawieszki czarne, i czarne metki do białych rzeczy, bo to przecież trzeba wypróć, bo to będzie strasznie widać i z tyłu widać tą metkę, no i widać tutaj te zawieszki, jeszcze jak, tak jak one przebijają, już nawet nie tylko jak, wiecie, wyjdą, ale też jak przebijają. Ewidentnie, bo osoba, która miała ten sweterek, wcześniej go nie nosiła, bo trochę sobie nie wyobrażam nosić tak bardzo z przebijającymi metkami. Kolejna rzecz jest to taka bluzeczka dzianinowa, bo to jest taka dosyć grubszy materiał, taki ciemnoszary.
Bardzo przyjemny w dotyku. Wydaje mi się, że powinien być ciepły. Też jest dla mojej mamy. I to jest jaki rozmiar? Chyba czterdziestka mi się wydaje. Tak, czterdziestka, z tego co dobrze zapamiętałam. No i na dole ta bluzeczka ma koronkę. Całkiem mi się podoba, no ale na mnie by była przyduża, więc oddam ją mojej mamie. Ładny ten kolor jest naprawdę, taki ciemnoszary. Też taki klasyczny ciuch, ale tu już troszeczkę zdobiony dzięki tej koronce. Moja mama to tak średnio takimi zdobieniami koronkowymi, ja zdecydowanie takie wolę. No ale myślę, że na dole taki pasek jej nie będzie przeszkadzał. Podejrzewam, że jak już by było jeszcze i rękawy, i u góry, to już by powiedziała, że za dużo dla niej, ale tyle to myślę, że zniesie. Kolejna rzecz to jest taka, nie wiem, czy to jest cienka, cienka bluza, czy to jest grubsza bluzka, ale taki troszeczkę dresowo podobny materiał. No i to jest marka Next. I też to jest czterdziestka. Też taki jasno-szary kolor, zwyklak, ale to wiecie, to jest taka przydatna rzecz, więc myślę, że na pewno się mojej mamie przyda i będzie miała kiedy ją założyć. No i ostatnia rzecz, jest to taki stalowy sweterek marki Gap i to jest X L K. On jest taki troszeczkę dłuższy. Kolor ma bardzo ładny, moim zdaniem. Myślę, że mojej mamie też się spodoba. Też taki dosyć prosty. Takie ma tutaj tylko małe rozporki po bokach. Nie jest jakoś zdobiony, także zdecydowanie <laughs> będzie w stylu mojej mamy i powinien jej się spodobać. Także to wszystko, co tym razem kupiłam. Jak widać, wszystko praktycznie dla mojej mamy. No ale wiecie, jak to jest w lumpeksach. Czasem się trafi dla siebie coś, czasami nie. Dlatego fajnie, jak można robić od razu całej rodzinie zakupy, bo jeśli robi tylko dla siebie, to bardzo często się wychodzi z pustymi rękoma, bo wiadomo, nie zawsze się coś trafi. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam Was też na mój Instagram w opisie. No i zobaczymy w kolejnych filmikach. Cześć!